Jest to rzeczywiście pole do popisu dla eksploratorów i podróżników. Kojarzy nam się przede wszystkim z przestrzenią, z jakąś dzikością. No właściwie oprócz takich haseł, nie wiem, jak jurty, Chingis Khan czy Ulan Bator, to możliwe, że trudniej znaleźć inne skojarzenia, ale kraj przepiękny i z bogatą historią i kulturą, więc tutaj rzeczywiście jest co robić i tego czasu tam jest cały czas za mało. Zresztą to jest odwieczny problem ludzi kochających podróże. Ale również wycieczkowo, dlatego że turystyka w Mongolii rozwija się bardzo prężnie, usługi są na bardzo wysokim poziomie. Mongołowie też mają taką gościnność we krwi i w swojej kulturze, więc bardzo dobrze się tam czujemy i odczuwa to właściwie każdy i podróżnik taki z plecakiem, który jedzie na własną rękę, ale również turysta, który jest częścią grupy zorganizowanej i również może docenić i zobaczyć ten wysoki poziom usług turystycznych. Byłam teraz w lipcu w Mongolii po raz czwarty, ale że każdym razem były to wyjazdy, kiedy pełniłam rolę pilota wycieczek. I dopiero teraz, tak za czwartym razem, po też długiej przerwie, bo po 4 latach od ostatniej wizyty tam, poczułam, że naprawdę chcę wrócić do tego kraju tak prywatnie, eksplorować go tak po swojemu, już mając trochę też kontaktów, wiedząc, jak ten kraj wygląda, mając wyobrażenia, wiedząc, co chciałabym zobaczyć więcej. I można powiedzieć, że tak dopiero za czwartym razem poczułam Mongolię, tak jak to lubię właśnie czuć w niektórych miejscach. Nie wiem, z czego to wynika, może gdzieś tam trzeba było tego czasu, ale rzeczywiście robi wrażenie przede wszystkim przestrzeń w Mongolii. Tam po prostu przenosimy się do innego świata. Jak wyjedziemy, bo zazwyczaj pierwszym kontaktem z tym krajem jest wizyta w stolicy, siłą rzeczy, bo albo ktoś tam może dolecieć, albo dojechać pociągiem z Rosji. To też najczęściej wysiadamy w Ulan Bator, żeby sobie zorganizować dalszą podróż. Czy to będzie wyprawa konna, czy właśnie jakimiś terenowymi autami gdzieś tam w Gobi przed siebie, czy wędkarstwo, również bardzo popularne w północnej części kraju, więc każdy ma tam swój inny pomysł, coś innego go ciągnie do Mongolii. Ale zazwyczaj właśnie ruszamy z Ulan Bator. Jak tylko wyjedziemy poza granice miasta, po prostu przenosimy się w inny świat, po horyzont, nie mamy nic właściwie oprócz jurt co jakiś czas, pięknych krajobrazów, które się zmieniają codziennie, zwierząt, stad, może nie dzikich, bo właściwie już mało jest takich dzikich stad zwierząt w Mongolii, ale po prostu zwierząt szczęśliwych, można powiedzieć, bo gdzieś tam sobie spacerują.
Wolnych w tej przestrzeni.
Tak, i tą wolność po prostu czuć na każdym kroku, ją czuć, jak już właśnie wyjedziemy w tą przestrzeń, w muzyce, dlatego że muzyka mongolska też nawiązuje właśnie często do tej przestrzeni takiego stepowego trybu życia, koczowniczego trybu życia. To są takie dźwięki, które najlepiej brzmią właśnie jak jedziemy gdzieś tam, jesteśmy już czy na pustyni, czy w stepie. I Właśnie próbuję sobie po mongolsku, to się nazywa chudoba. Właśnie to życie takie gdzieś tam w dzikości, powiedzmy, oni tak to nazywają. Na chudobie, na chudonie, przepraszam. I właśnie te elementy kultury nawiązują często właśnie do tej przede wszystkim przestrzeni i wolności. My się przemieszczaliśmy samochodami terenowymi i zazwyczaj tak podróżowałam po Mongolii. Wyjeżdżaliśmy z Ulan Bator i przemierzaliśmy Gobi na południe kraju i na samym południu już na przedgórzach gór Ałtaj wsiadaliśmy w samolot i wracaliśmy do stolicy, która jest bardziej w północnej części, tak centralnej, ale bardziej na północ. Także też można w ten sposób zaobserwować, jak się właśnie zmienia krajobraz. Samo Gobi, mamy takie wyobrażenie, że druga największa pustynia na świecie po Saharze. No i różnie sobie tą pustynię zazwyczaj wyobrażamy. Ale Gobi właściwie jednoznacznie nie można powiedzieć, że jest to pustynia, tylko bardziej taki obszar wyżynny, który zawiera w sobie i właśnie pustynię, półpustynię, i stepy. I właśnie to można obserwować, jadąc przez Gobi, dlatego że ten krajobraz właśnie nam się zmienia. Na początku jest zielono, jeszcze są rzeki, jest mnóstwo właśnie stad zwierząt. To są krowy, konie, kozy, wielbłądy już później się zaczynają, jak jedziemy dalej na południe. Jeszcze jaki można spotkać na przykład. Także później właśnie każdego dnia, im bardziej przemierzaliśmy Mongolię w stronę południową, zaczynała się półpustynia, właśnie później pustynia i ona też jest różna. Przede wszystkim jest to taki obszar żwirowy. To są prawie 2 miliony kilometrów kwadratowych Gobi, ale większość jest w Chinach, jako całość tyle ma, jeśli chodzi o obszar. Ale też mamy takie momenty piasków, tak jak Sahara jest właśnie w większości zbudowana, także też mamy takie wielkie wydmy. I właściwie tam można po prostu jechać, nigdy nie ma nudy, bo to, co widzimy za oknem, cały czas zapiera dech w piersiach.
A przy tych stadach zwierząt są pasterze także? Można ich spotkać, porozmawiać z nimi?
Można i to jest tak, że przy stadach rzadko zobaczymy kogoś, bo rzeczywiście te stada się jakby tak same wypasają i one, pytałam o to miejscowych właśnie, jak oni znajdują te swoje stada, bo to zawsze do kogoś należy, ale rzadko kiedy gdzieś widzimy człowieka. Gdzieś tam oczywiście te jurty w końcu się pojawiają i to też jest taki widok, że jedziemy, jedziemy, nie ma nic i nagle jurta albo dwie i potem znowu jedzie się 2 godziny i kolejna, więc to sąsiedztwo czasami też jest takie niezbyt zagęszczone, no ale właśnie opowiadali, że oni widzą, w którym kierunku idzie ich stado. Także jak długo nie wraca, Albo jak już czas tam się nim zainteresować, to po prostu wiedzą, w którą stronę jechać. Jeśli nadal nie widzą swojego stada, to po prostu pytają i zawsze ktoś wie, gdzie jest, w którą stronę poszło, bo wiemy, do kogo należy dane stado, bo to też są, no, symbole mają na sobie te zwierzęta. Więc jest ten system. Też nie ma czegoś takiego, że nie wiem, oczywiście jakieś tam kradzieże się zdarzają, jakieś krowy i tak dalej, ale to tak jak wszędzie na świecie, więc no nie ma takiego powszechnego problemu. No, to, co się zmieniło, to już rzadziej na koniach widzimy takiego pasterza, tylko częściej już na motorze. Po prostu łatwiej mu dogonić jego stado.
Radzą sobie w tych rozległych, ogromnych dla nas nie do ogarnięcia przestrzeniach. Oni sobie oczywiście doskonale radzą.
Od wieków sobie radzą właśnie Mongołowie, no od zawsze prowadzili tryb koczowniczy właśnie ze względu na krajobraz, w którym żyją. Więc to przenoszenie się tam, gdzie jest woda, gdzie są bardziej sprzyjające warunki klimatyczne, co się wiąże oczywiście z wyżywieniem, tam, gdzie mogą wypasać swoje stada, od zawsze było wplecione w ich sposób życia i kulturę. I no, nam się zawsze nasuwają te pytania właśnie jak tu z lekarzem, jak ze szkołą. Edukacja jest obowiązkowa, więc dzieci po prostu dojeżdżają do szkół. Czasami rzeczywiście to są bardzo duże odległości, więc wtedy to się wiąże z mieszkaniem w internacie, ale wszyscy muszą się kształcić i po prostu te dzieci gdzieś tam są wożone w różny sposób. Zresztą no teraz już właściwie praktycznie każdy ma jakiś środek transportu przy tej jurcie. Jurty zazwyczaj wyglądają tak z zewnątrz, że wystaje z nich komin, bo w środku jest piecyk, taka koza. Kiedyś to było ognisko, jeszcze w takich dawniejszych czasach. Ale właśnie ten układ jurty w środku, czyli mongolskiego domu, właściwie nie zmienił się od wieków.
A spaliście w takich jurtach?
Spaliśmy w jurtach i to też warto zawsze właśnie nocować w jurcie w Mongolii. Bardzo popularne są tak zwane jurtowiska, takie kempy jurt i one są przystosowane dla turystów, ale właśnie z zachowaniem takiego klimatu i umeblowania jurty. Oczywiście nie mamy tam części kuchennej, gdzie sobie sami gotujemy, co jest w takiej tradycyjnej, prawdziwej jurcie do dziś, ale rzeczywiście meble są takich gabarytów, właśnie one są zawsze trochę mniejsze niż u nas, są takie właśnie jak w oryginalnej jurcie. Kolorystyka, najczęściej to jest kolor pomarańczowy z ornamentami różnymi tradycyjnymi. Niskie drzwi, na które trzeba bardzo uważać, bo właśnie uderzanie głową o ten strop to jest w ogóle standard. No Mongołowie trochę są niżsi, ale też te drzwi dlatego były niższe, żeby przy otwieraniu ten wiatr mniej szkodził. Na przykład no, ten rozmiar drzwi się nie zmienił od wieków. Więc można spać, poczuć właśnie ten klimat spania w jurcie i jest to dosyć właśnie popularny sposób. Można też sobie wybierać standard, więc w zależności od tego, jaki mamy budżet, spokojnie możemy znaleźć coś, co do naszej kieszeni pasuje i wtedy też jurty mają oczywiście inny standard.
Czyli drogo też może być, tak?
Może być drogo. Właśnie w tym roku pierwszy raz się spotkałam z jurtą, która miała toaletę i łazienkę w środku, w ogóle co dla mnie było szokiem.
Mhm.
No ale rzeczywiście to wszystko się zmienia, standard usług się zmienia, wymagania turystów są coraz większe. No, Ja jestem przyzwyczajona, gdzieś tam to też miało swój klimat, że na zewnątrz się chodzi do toalety. No zresztą nie wyobrażałam sobie, że toaleta może się zmieścić w ogóle w jurcie, ale może, bardzo dobrze to funkcjonuje i to już są właśnie tego typu najdroższe jurty, pięknie urządzone, już też właśnie jakieś tam się pojawiają dekoracje, więc Wi-Fi to też pierwszy raz się z tym spotkałam, więc w ogóle byłam zbulwersowana, że jak to. Tak pozytywnie oczywiście zbulwersowana, bo bardzo dobrze, że gdzieś tam jest ta łączność ze światem dla miejscowych oczywiście, ale jeszcze nie wszędzie. Ale jeśli my chcemy gdzieś tam się odciąć, oderwać, no to nawet w Mongolii, gdzieś tam nawet na Gobi czasami może być z tym trudno, bo Wi-Fi jest w niektórych kempach, nie wszędzie jeszcze. Jest to takie pole do zamyślania się, do rozmyślań, jak przemierzamy setki kilometrów dziennie, jak stajemy na punktach widokowych i rzeczywiście czasami jest tak, że po horyzont po prostu nie ma nic i to jest niesamowite. Jeszcze jak jesteśmy w tej części górskiej na północy albo na południu, no to coś się dzieje w tym krajobrazie, ale na przykład jak jesteśmy gdzieś w centralnej części Gobi, gdzie jest taki żwir wszędzie dookoła i naprawdę po horyzont jest płasko, to ja kiedyś pamiętam, miałam takie poczucie, że coś było nie tak i dopiero jak było jedno drzewo gdzieś na horyzoncie, takie małe, to tak mi się wzrok zatrzymał na tym drzewie i sobie uświadomiłam, że rzeczywiście, że przez chwilę nie miałam żadnego punktu odniesienia i to było dziwne uczucie. Ale są takie miejsca, gdzie rzeczywiście po horyzont nic nie ma i też ja zawsze powtarzam, że w Mongolii jest najpiękniejsze niebo na świecie, ale to jest taki widok, który mam przed oczami od tego pierwszego razu w Mongolii, to już jakieś 10 lat minęło. Właśnie miliony gwiazd, droga mleczna, żadnej chmury, żadnego też oświetlenia na horyzoncie, więc po prostu to niebo czarne jak węgiel i miało się wrażenie po prostu, że te gwiazdy są na wyciągnięcie ręki i zawsze mi się Mongolia kojarzy z tym niebem. Zresztą mówi się, że no tam przez to, że właściwie cały czas wyż panuje, taki kontynentalny, no to też rzadko kiedy jest taka pochmurna pogoda i w dzień to niebo rzeczywiście jest przepiękne, błękitne, bez żadnej chmurki, bardzo często.
W takich miejscach zwykle jest tak, że można te wszystkie problemy codzienności zostawić naprawdę za sobą, oderwać się od tego, co mamy tutaj.
Jak najbardziej. I właśnie tak wracając do tych rozmyślań, ja miałam teraz taką refleksję o Europie, jak my żyjemy w takim nie dość, że pędzie, to jeszcze bardzo tutaj wszystko jest tak ściśnięte. Jest po prostu nas dużo na małej przestrzeni i w Mongolii po prostu czuć te różnice. Kiedyś też przemierzyliśmy Mongolię pociągiem, koleją do Pekinu i to też właśnie był taki szok, jak po 10 dniach w Mongolii około nagle przenosimy się do innego kraju sąsiedniego, gdzie wysiadamy i wiadomo, jak jest w Chinach, ilu jest tych ludzi i to też właśnie ten kontrast i ta różnica była dosłownie fizycznie mocno odczuwalna, ale Mongolia właśnie jest takim miejscem na ziemi, gdzie no przede wszystkim rzeczywiście ta wolność, chyba to jest takie pierwsze słowo, które się może nasunąć, skojarzyć i właśnie przestrzeń, wolność.
I nie ma jeszcze miejsc, które <clears throat> robią wrażenia, że są zadeptywane trochę przez turystów, bo to się niestety zmienia i na ogół nie na lepsze na świecie. Tam ciągle jeszcze to nie dotarło.
To jest ciekawy temat. My też dużo rozmawialiśmy teraz właśnie z miejscowymi, na przykład z przewodnikiem naszym, dlatego że naturalną rzeczą jest to, że na przykład młodzi ludzie ciągną do miast. Ulan Bator jest metropolią nowoczesną, tam oczywiście widać te kontrasty. Bieda też się rzuca w oczy, dlatego że to tak jest, że po prostu bogactwo przyciąga też biedę często i są takie slumsy na obrzeżach miasta, więc to widać po prostu, te kontrasty przede wszystkim duże. Ale oprócz tego również ogromne możliwości, których nie ma gdzieś indziej, jak właśnie w miastach, więc zastanawia się wiele osób, co będzie w przyszłości, czy ten rodzaj takiego koczowniczego trybu życia przetrwa. Ja w ogóle uważam, że to powinno być chronione jak UNESCO. Taki sposób życia po prostu, nawet jakimiś dotacjami, żeby zachęcać kolejne pokolenia, że warto po prostu tą tradycję i kulturę podtrzymywać. To oczywiście jest proces nie na najbliższe lata, ale myślę, że to w jakimś kierunku idzie i nie wiem, do czego doprowadzi, ale rzeczywiście coraz mniej osób chce żyć gdzieś tam w stepie i to też trzeba zrozumieć, bo u nas to są te same procesy.
Кыйралар локайынды кезип салза незер, Харжан кутуксуз инди киртит салза кемиче.
Przede wszystkim gościnni są Mongołowie. Oni są też tacy bardzo może zdystansowani, ale w taki sposób, nie są tacy wylewni, tak jak my czasami rzucamy się na szyję, jak się chcemy przywitać. Nie, rzeczywiście trzymają dystans, ale to nie jest taki zimny dystans, nie bije od nich chłód, tylko właśnie ciepło. Tacy są łagodni w sposobie bycia. Wydaje mi się, że to może mieć wpływ na to po prostu buddyzm na przykład, który też ma w sobie, wymusza nawet taki łagodny sposób bycia, a jest to dzisiaj oficjalna religia w kraju. Zresztą od XVII wieku bardzo prężnie tam się rozwijał, przyjął, przywędrował z południa, z Tybetu. Pierwotnie był szamanizm, więc dzisiaj też można zaobserwować, jak zwyczaje się po prostu tych wierzeń różnych mieszają, bo przemierzając Mongolię możemy widzieć takie święte miejsca dla szamanistów, które charakterystyczne są, bo widzimy na przykład jakieś chorągiewki, hadaki, czyli takie niebieskie wstęgi, jakieś kopczyki, tak zwane owo, to są takie miejsca usypywane właśnie kopczyki w miejscach świętych, bo tam, nie wiem, żyje na przykład jakiś duch i to wszystko to są symbole związane z szamanizmem.
Ale również stupy już buddyjskie, czy właśnie flagi modlitewne związane z buddyzmem. No i przede wszystkim to jest oficjalna religia kraju, więc świątyń buddyjskich jest zdecydowanie najwięcej. I właśnie może ten sposób bycia trochę się z tego wziął. Może to, że życie w naturze wymusza trochę taki spokój. Paradoksalnie, no bo jednak Mongołowie, no imperium Czyngis-chana, XII-XIII wiek, jednak no ten koczowniczy tryb życia też wymusza taką dzikość, wieczna walka to była o terytorium, o przetrwanie. Więc gdzieś tam jeszcze szukam teorii na ten temat. <laughs>
<laughs> Ludzie, którzy z tobą jadą do Mongolii, to czego oni chcą? Właśnie poczuć tę wolność, chcą tej wielkiej przestrzeni. Czego oni tam szukają?
Ja myślę, że to jest ciekawość przede wszystkim, bo mimo wszystko cały czas mało wiemy o Mongolii. Ja się spotykam często z jakimiś stereotypami. U nas też są jakieś powiedzenia, że często pejoratywne ma znaczenie, jak mówimy na kogoś ty Mongolen, ale nie mamy w ogóle pojęcia, jak tam jest. Kojarzy nam się z jakąś przestrzenią, z pustynią. Nie mając pojęcia o muzyce, o pysznym mongolskim jedzeniu, właśnie o tej kulturze, często związanej z buddyzmem na przykład, Imperium Czyngis-chana, które dzisiaj właśnie ten kult tej postaci tak wrócił, bo w czasach władzy komunistycznej wszystko było zniesione, tak jak zazwyczaj to bywało, więc gdzieś tam był ten kult wytępiony zupełnie, wszystkie świątynie były zniszczone i może też tak fizycznie dzisiaj nie widać w krajobrazie takiego bogactwa architektonicznego, jak gdzieś tam jedziemy, ale trzeba pamiętać, że no to po prostu jest wynik właśnie tych lat 30., kiedy to wszystko się działo i później, bo wcześniej po prostu było tam tysiące świątyń. Jakbyśmy jechali przez Mongolię, szczególnie wzdłuż na przykład rzek, gdzie zawsze to był taki najbogatszy teren, wzdłuż traktu szlaku jedwabnego, który też przez Mongolię przebiegał. Zresztą imperium w tamtych czasach, no to był taki kraj otwarty też i na inności, i na religię, więc też mówiło się, że ktoś, kto wkroczył już w granice imperium mongolskiego państwa, to jakby nie spadł mu włos z głowy, dopóki z niego nie wyjechał. Gdzieś tam była już taka ochrona, powiedzmy. Ale myślę, że ciekawość, bo tak jak właśnie my akurat teraz mieliśmy połączony ten wyjazd z Syberią, więc pierwsza część była w Rosji przez 2 tygodnie prawie. I już pod koniec właśnie zaczęło się pytania o Mongolię i słychać było, że właściwie naprawdę mamy małe pojęcie. Jeśli ktoś jest zainteresowany, czyta, wiadomo, to zawsze wygląda inaczej, ale tak to jest takie trochę biała plama, jak to jest w tej Mongolii, a te jurty, jak to będzie właśnie w nocy czy coś i właśnie czego możemy się tam spodziewać. Także to jest właśnie zawsze dla mnie ciekawe, bo to pokazuje też, no jak mało po prostu wiemy o kraju, który ma przebogatą kulturę.
A Ulan Bator, mieliście też okazję pozwiedzać, przyjrzeć się temu, jak żyje miasto?
Tak, mieliśmy okazję. No tam zawsze to jest jeszcze część taka zakupowa, bo jak wraca się do cywilizacji. Ale rzeczywiście takie pierwsze skojarzenie z Ulan Bator to dla mnie to są korki. Prawie każdy ma tam auto, korki są cały czas. Zresztą ten problem jest rozwiązywany tak, że ktoś, kto ma numery rejestracyjne, które się kończą tam nieparzyście czy parzyście, może w określone dni jeździć, bo po prostu mnóstwo jest tych aut. 2 miliony mieszkańców prawie jest w stolicy na 3 miliony w całym kraju. Więc można sobie wyobrazić, jak wszyscy właśnie do tej stolicy ciągną. Centrum to są głównie wieżowce, właśnie biurowce, siedziby jakichś dużych firm. Też należy pamiętać, że w Mongolii są najbogatsze złoża w ogóle chyba całej tablicy Mendelejewa. Całą tam znajdziemy pod ziemią. Najbogatsze złoża na świecie złota, miedzi, w ogóle żelaza, węgla koksującego. Także to są ilości niewyobrażalne dla nas, a prawdopodobnie nie wszystko jeszcze jest odkryte. Niestety większość koncernów zagranicznych eksploruje te tereny i zyski i no nie zostają w kraju. Zresztą korupcja to jest potężny problem dzisiejszej Mongolii. I to też widać, bo jak na tak ogromne bogactwo, które tam drzemie pod ziemią, po prostu nie przekłada się to zupełnie na zarobki mieszkańców, na ich styl życia. Wiadomo, to wszystko zależy od branży, tak jak u nas, ale często ludzie muszą za naprawdę głodową pensję po prostu przetrwać. Więc paradoksalnie gdzieś tam poza miastem może być łatwiej, jak żyjemy na Hudonie. Ale tu z kolei są takie problemy jak naturalne katastrofy, też czasami można powiedzieć, jak susze, które się zdarzają cyklicznie, bo to się ma szereg następstw. No, ginie nam bydło, które jest naszym żywicielem, albo sprzedajemy, czy właśnie na przykład zbyt duże mrozy, bo śniegu może nie ma dużo, ale są oczywiście opady, to wszystko zamarza, jak jest zbyt długotrwała i gruba ta skorupa taka zamarzniętego śniegu, no to też to bydło zimą nie może się dostać do jedzenia. Także bardzo to wszystko jest podatne na to, co się dzieje w klimacie, w naturze, w przyrodzie i to też się przekłada bardzo na ten styl życia właśnie koczowniczy i z tego też powodu często właśnie ci ludzie muszą iść do miasta, bo na przykład całe bydło im wyginęło.
No a w mieście też można sobie wyobrazić, że przynajmniej na początku nie jest łatwo i że gdzieś są tam na dole tej drabiny i muszą od najtrudniejszych rzeczy zaczynać.
Dokładnie tak i właśnie też myślałam o tym dużo, że osoba, która po prostu żyje, kolejne pokolenie, wychowuje się na wolności, można w sensie takiej, no w tej przestrzeni, no koczowniczy tryb życia prowadzi i nagle po prostu musi się odnaleźć w mieście z korkami, smogiem, wieżowcami, gdzie już no, walka o przetrwanie jest tak jak wszędzie. To jest to też problem często z depresjami. Ludzie sobie po prostu nie radzą, bo nie potrafią i to też jest naturalne, więc są takie też problemy, oczywiście, że tak. Ale oprócz tego Ulan Bator jest też nowoczesną stolicą, mnóstwo klubów, dyskotek, dużych sklepów. Wszystkie marki światowe tam znajdziemy. Zresztą polskie też, bardzo popularne. Chyba Bracia Urbanek to była pierwsza taka marka, która odkryła rynek w Mongolii, jeśli chodzi o produkty spożywcze. Takie surówki, sałatki właśnie w słoikach. Bardzo to się tam przyjęło. I teraz nawet na stacjach benzynowych właściwie wszędzie znajdziemy produkty tej marki. Ale nie tylko. Mnóstwo polskich produktów właśnie w supermarketach, naprawdę na półkach. Można powiedzieć śmiało, że czasami królują albo gdzieś tam są jedne z przodujących.
Pewnie dużo roślin czy roślinnych rzeczy przetworzonych Mongołowie sprowadzają, bo sami to przede wszystkim mają tradycyjną kuchnię opartą na hodowli zwierząt.
Tak, mięso to przede wszystkim, chociaż w północnej części kraju też uprawia się już właściwie wszystko, ale oczywiście tradycyjnie była to hodowla. Stepy, przez to, że ta roślinność stepowa jest dosyć bogata, no to też mięso ma zupełnie inny smak. Bo tam właśnie się śmieją, że się samo przyprawia, jak właśnie się wypasa. I rzeczywiście zupełnie nie trzeba używać tak dużo przypraw jak u nas na przykład. A mięso ma bardzo bogaty smak, bardzo aromatyczny i jest naprawdę przepyszne są te mięsne potrawy. To jest głównie wołowina, jagnięcina, baranina przede wszystkim króluje na stołach. Mięso i nabiało, produkty właśnie z nabiału, no bo też siłą rzeczy właśnie z tego mleka bardzo dużo jest wariacji na temat właśnie jakiś jogurt tak naturalnie pozyskiwany czy suszony, taki popularny.
Suszony jogurt?
Teraz nam też przygotowywali, albo można właśnie, też może tak się nie znam, ale <laughs> na przykład masło klarowane przy nas robiono, albo właśnie z jogurtu też takie przysmaki, że jakaś część odparowywała i tam dodawano jakieś bakalie, ale też można to wysuszyć i to są właśnie świetne takie przekąski, jak dodamy na przykład do tego cukier albo nie na słodko i to jest przepyszne, też się świetnie sprawdza właśnie gdzieś tam na powietrzu, jak wiele dni kiedyś trzeba było wędrować, a dzisiaj po prostu wiele godzin pracujemy na zewnątrz, no to to są takie świetne przekąski, albo suszone mięso na przykład.